Szanowni Państwo.
Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży organizowana w Spale, pięknym ośrodku, Centralnego Ośrodka Przygotowań Olimpijskich. Odpalony znicz olimpijski przez Grzegorza Skrzecza, naszego olimpijczyka. Uważam, że impreza organizowana na najwyższym światowym poziomie.
To dobrze, że tak szlachetna dyscyplina, jaką jest boks, e, znalazła swoje miejsce wśród dyscyplin Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Halowych. Łódzkie dwa tysiące dwadzieścia jeden to cykl wydarzeń sportowych, które wspierane przez samorząd województwa łódzkiego są realizowane już w kolejnym miesiącu. Nie ma wątpliwości, że sport w Spale, który dziś będziemy mogli podziwiać jako kibice, ale także trzymać kciuki za najlepszych zawodników, znalazł swoje miejsce. To tutaj przez najbliższe kilka dni Będzie biło sportowe serce pięściarzy, najlepszych pięściarzy w tych kategoriach wiekowych i wagowych całej Polski. Głęboko wierzę w to, że są wśród nich przysz-, przyszli mistrzowie, następcy Andrzeja Gołoty, którego pamiętamy jako mistrza, który rozbudzał wielkie nadzieje w sporcie już zawodowym, ale pamiętamy także wspaniałych mistrzów olimpijskich sportu amatorskiego. I myślę, że dzisiaj ci młodzi chłopcy i te młode dziewczęta, które będą realizować, godnie zastępcą, zastąpią swoich poprzedników.
Bardzo się cieszę i myślę, że jestem wyrazicielem opinii całego zarządu Polskiego Związku Bokserskiego, że i miejsce, i organizacja, i frekwencja, myślę o zawodniczkach i zawodnikach, którzy przybyli tutaj do Spały na Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży, są naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Jesteśmy w tej chwili na finałach Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Są to zawodnicy i zawodniczki po y, kwalifikacjach, więc można powiedzieć najlepsi zawodnicy y, w grupie wiekowej junior młodszy.
Ciśnij dół, góra, blisko!
Boks jest mi bliską dyscypliną, bo miałem przyjemność kilka lat go amatorsko trenować, dlatego też bardzo się cieszę, że tego rodzaju prestiżowa impreza, jaką jest Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w boksie, odbywa się właśnie na terenie naszego powiatu, powiatu tomaszowskiego. To właśnie takie imprezy promują sport w każdej formie. Ja oczywiście bardzo, bardzo lubię boks i uważam, że taka olimpiada promuje zarówno boks, jak i nasz region, czyli region całego województwa łódzkiego, jak i region powiatu tomaszowskiego.
Na stanowisku numer dwa Błaszczak Wojciech, stanowisko numer trzy.
No, jest to ostatnia dyscyplina sportu w cyklu Olimpiady Halowej. Oczywiście no, boks wykorzystał moment, że jesteśmy po Igrzyskach Olimpijskich i ten obiekt jest dostępny do tego, żeby rozegrać tą imprezę. No, warunki, jakie są w C O S-ie, to wiadomo, Bardzo dobre. Zresztą planujemy zakończenie w ogóle olimpiady, takie podsumowanie też zorganizować na tym, na tym obiekcie. Myślę, że boks amatorski daje te podstawy, żeby się wyszkolić, tak, żeby potem błyszczeć w sporcie zawodowym.
Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, coroczna impreza. W tym roku przypadł nam ten zaszczyt zorganizować w województwie łódzkim. Chciałem, jako sam były trener, jeszcze może aktualnie trochę też trenuję, żeby ta olimpiada była przedsionkiem tej prawdziwej Igrzysk Olimpijskich, dlatego postanowiłem zrobić ją w C O S-ie. Jest to pierwsza olimpiada Młodzieży zrobiona w boksie w takim ośrodku. Chciałem to zaznaczyć trochę wyższą rangę tej imprezy, żeby ta młodzież zobaczyła, jak może faktycznie ten boks od najmłodszych lat wyglądać, pokazany fajnie, pokazany w sposób profesjonalny, z normalnym zakwaterowaniem, nie gdzieś po jakichś bursach, nie po jakichś internatach, tylko w ośrodku sportowym, w którym się przygotowują faktycznie olimpijczycy.